Cześć, z tej strony Łukasz, to jest kolejny odcinek z serii Kariera Zawodnika. Słuchajcie, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku yy, zagramy mecz w Ekstraklasie. jedenasta kolejka Ekstraklasy z Pogonią Szczecin. Po dziesięciu kolejkach zajmujemy czwartą lokatę z dziewiętnastoma punktami. Pierwsza je, pierwszy jest Piast Gliwice, druga jest Legia. Piast ma dwadzieścia dwa punkty, Legia ma dwadzieścia jeden, czyli tracimy do Piasta trzy punkty, do Legii dwa punkty. Trzecia jest Lechia Gdańsk, która nas wyprzedziła. No, dwa spotkania do tyłu, z tego co pamiętam, tam mniejsza z tym. Słuchajcie, sytuacja jest taka, no, że teraz to już musimy wygrywać, bo dwa mecze z rzędu w Ekstraklasie przegraliśmy, także będziemy przechodzić dalej do meczu. Mam nadzieję, że teraz ten, ten mecz już na pewno będzie dużo, dużo lepszy niż poprzedni, bo jeżeli chodzi o Ekstraklasę, mówimy tutaj, bo oczywiście w Pucharze UEFA czy w eliminacjach do Mistrzostw Świata, jak wiadomo, Luki dobre mecze rozgrywał. Znaczy, no teraz tu w Ekstraklasie też złych meczy nie rozgrywał, ale po prostu no nie ma tych zwycięstw i, i których nam brakuje. Wiadomo, kariera zawodnika też się opiera na tym, żeby no, osiągnąć jakieś sukcesy w klubie, czyli zdobywać jakieś trofea. Także no, musimy do tego dążyć. A na tą chwilę wygląda to tak, że po prostu oddalamy się od tego, bo no, przegraliśmy, przegraliśmy dwa mecze z rzędu. Dobra, dzisiaj gramy u siebie z Pogonią Szczecin, także zaczynamy mecz i zobaczymy, co będzie. Będę starał się tutaj rozegrać dobre spotkanie na skrzydle. Skóraś, zobaczymy. My jesteśmy przy piłce. E, bardzo dobrze tutaj krótko grają przy nas zawodnicy Pogoni Szczecin. Tutaj na środku rozgrywamy piłkę. No i mam problemy tutaj nawet z rozegraniem piłki. Teraz na skrzydle Czerwiński. No zobaczymy, czy nam się uda tutaj coś ugrać. No bardzo słabo odbierają nam zawodnicy Pogoni piłkę. I tu już skrzydłem yy, może być groźna sytuacja, bo blisko pola karnego. Musimy zablokować ten strzał. Jest, udało się zablokować, udało mi się zablokować ten strzał, ale słabo podaje tutaj i znów jest Pogoń przy piłce. Yy, Pogoń blisko, blisko pola karnego. W polu karnym wbiega już zawodnik Pogoni. Napastnik oddaje strzał, broni bramkarz. Na szczęście myli się zawodnik Pogoni i bramkarz też na posterunku i broni, broni. No bardzo dobra obrona bramkarza, no dużo nie brakło i byśmy stracili już bramkę w, w siódmej minucie. Muszę wybić tę piłkę. Tutaj szybciej trzeba dojść do, do zawodnika, żeby odebrać piłkę. No bardzo, no tutaj jest to wszystko. Dosyć słaby strzał i bramkarz daje radę. I może spróbujemy z kontrataku. Luki, Luki już odgrywa do Kerszczelna, Kerszczeln Skóraś, Skóraś ciągnie skrzydłem, zobaczymy, ścina bardzo ładnie, Skóraś podaje do Lukiego, nie, próba, próbowałem podać do Lukiego, ale tutaj nie wyszło i obrońca się zorientował i odebrał piłkę. Musimy teraz walczyć o piłkę, bo może nas tutaj Pogoń skontrować, ale udało się mi odebrać dobrze piłkę. No dobra, no to teraz, może teraz nam się uda. Ba, ach, kurczę, ładne podanie, no ale no już tutaj przyjęcie piłki i, i, i tak dalej, to już tutaj nie wyszło. Bardzo ładnie Pogoń na skrzydle, wzdłuż linii yy, kończącej boisko, yy, blisko pola karnego, czy będzie wrzucał? No myślę, że chyba pokusi się o wrzutkę zawodnik Pogoni. No nie wrzucał, tylko próbował podać, ale w pole karne, no i nie udało się. Na nasze szczęście. Oczywiście i tak piłka jest w posiadaniu Pogoni Szczecin. Musimy odebrać te, muszę odebrać tę piłkę. Strzał zablokowany, ale bramkarz coś nie kwapi się, żeby... No i teraz chyba rzut yy, rożny będzie. No ale bramkarz się nie kwapił, żeby tę piłkę złapać. No i tutaj bardzo złe zachowanie bramkarza. Wrzutka z rożnego, strzał i minimalnie nad poprzeczką, bardzo blisko zawodnik Pogoni był zdobycia bramki. No myślę, że jeżeli chodzi o naszą grę, no to Pogoń ma więcej sytuacji. No teraz bardzo, bardzo słabo i znów Pogoń odbiera piłkę. Chociaż myślałem, że tam będzie faul, ale no sędzia był odmiennego zdania. No i gramy. Jesteśmy przy piłce. Johansson. Ale no nie ma za bardzo do kogo zagrać. Poczekał z piłką, no ale źle podał. I znów Pogoń. Próbuję, próbuję odebrać piłkę. Na skrzydle Pogoń. Goni go Czer- Czerwiński goni. No ale niestety nie odbieramy nadal piłki. No blokujemy, ale teraz groźny strzał. Jeszcze szansa na dobitkę. Jest jeszcze jeden strzał. Obronił bramkarz. No i dobitka tutaj bardzo słaba. Tutaj karygodne zachowanie, nawet bym powiedział, zawodnika Pogoni, bo tutaj powinien dobić bardzo dobrze, no ale na nasze szczęście tak się nie stało. Yy, dobra, teraz my, no musimy Skóraś, Skóraś się obrócił ładnie z piłką, Skóraś poda do Lukiego, tak, podanie do Lukiego. Luki odgrywa na skrzydło, bardzo ładnie, do Sykory, Sykora, będzie wrzutka, wrzutka, główka, ale wybicie. Czy będziemy jeszcze przy piłce? Ta, tak, jesteśmy przy piłce, przy piłce jesteśmy. Podanie, no, za pole karne, jeszcze tutaj do boku, Tiba, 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 Tiba do Lukiego, Luki, Luki przed polem karnym, Luki wbiega w pole karne, oddaje strzał i nad poprzeczką, niestety. Szkoda, szkoda, bardzo dobra teraz sytuacja, pierwsza taka dobra sytuacja, no ale Luki się bardzo myli, dobrze, z półtora metra nad bramką, no szkoda, szkoda, szkoda naprawdę, bo mogła być dobra sytuacja. I zaczyna Pogoń Szczecin, musimy to wybić, ale Pogoń przejęła piłkę, jest przy piłce, coraz bliżej pola karnego, ładna wrzutka na drugą stronę, wybi- wybija bramkarz, broni bramkarz, chciałem powiedzieć, wybija, broni, no tu jest, no cały czas e, akcja toczy się blisko naszego pola karnego i no ciężko mi jest tu odebrać piłkę, muszę wam powiedzieć, nie wiem dlaczego. Oddaje strzał zawodnik Pogoni, ale nie jest groźny i bramkarz zdecydowanie broni piłkę. Luki. Luki, no i powstrzymany, ale podanie niecelne zawodnika Pogoni. I teraz na skrzydło do, do Sykory, do, tak, z Luki, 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 rozpędza się Luki, wbiega w pole karne, oddaje strzał i broni bramkarz. Bardzo ładny strzał Lukiego, ładnie. Tutaj wbiegł między zawodników i oddał strzał, no całkiem w jego stylu. No ale niestety ma, ale mamy rzut rożny, ale niestety nie ma bramki. No Luki oddaje drugi strzał, ale bardzo słaby, głową yy, myli się. Strzał obok bramki, w ogóle nie światło bramki, no trudno. czterdziesta minuta. No i po pierwszej połowie, jeżeli chodzi o strzały, to oddaliśmy trzy, a Pogoń oddała dziewięć strzałów i jest zdecydowanie lepszą drużyną w pierwszej połowie niż my. Na pewno więcej zagrożenia pod naszą bramką stworzyli zawodnicy Pogoni niż my. Teraz bardzo groźnie znów biega blisko pola karnego zawodnik Pogoni. Wybijamy, ale jeszcze, jeszcze jest Pogoń przy piłce.
No i wciąż wzdłuż linii pola karnego, ale teraz udało nam się odebrać piłkę, no ale takie wybicie, wybicie na, na aferę, ale teraz dąży Luki. Luki przejmuje piłkę, Luki, Luki w polu karnym, Luki przekłada sobie, Luki obraca obrońcę, Luki oddaje strzał i jeden zero. Proszę Państwa, jeden zero. Piękna bramka. No bardzo zmylił, bardzo ładnie zmylił obrońcę i myślę, że bramka za, no, no nie zasłużona, no dla Lukiego może zasłużona, ale ogólnie dla całego zespołu to nie jest jakaś zasłużona bramka. Proszę wbieg, ściął, przełożył sobie, no i oddał strzał gorszą nogą, lewą nogą i zdobył bramkę. Chciałem tylko to zaznaczyć. W krótki róg, krótki róg powinien być bramkarza, zawsze krótki róg jest bramkarza, powinien to bramkarz obronić. No ale na nasze szczęście nie obronił i jest bramka. czterdziesta piąta minuta, dwudziesta druga bramka w P K O Ekstraklasie Lukiego. Myślę, że bramka do szatni, y, która da nam, y, o proszę, koniec pierwszej połowy, no da nam taką motywację na drugą połowę i troszeczkę podetnie skrzydła Pogoni Szczecin. Przynajmniej mam taką nadzieję. No ale zobaczymy. Zobaczymy drugą połowę za chwilę. No, jeżeli chodzi o całe rozegranie pierwszej połowy, ocena osiem cztery dla Lukiego, no, to nie była jakaś najlepsza i tutaj musimy się muszę się bardzo postarać, żeby tego meczu nie, po, nie przegrać, bo naprawdę słabo gram tu w obronie. Pogoń już zaczęła na skrzydle, rozgrywa Pogoń. Odebrałem piłkę, ale nieudolnie podaję ją i zaczynamy od bramki na szczęście. No. No i teraz tracimy już piłkę. Bardzo szybko, bardzo mało rozgrywamy yy, piłką. Ślizg i udany ślizg. Odbieramy piłkę. Yy, no to teraz lecimy Sykora. No ale Sykora no źle odgrywa piłkę i już tracimy piłkę. Yy, Pogoń już blisko pola naszego pola karnego, jest groźnie, jest niesamowicie groźnie. Oddaje strzał, no i bramkarz broni na nasze szczęście. Ale no to już można powiedzieć, że było, pachniało bramką. Rzut rożny, który nie, le-, no nie najlepiej wykonany, lecz powtórka. Drugi rzut rożny, tutaj strzał kozłujący, ale nie ma, nie ma, nic się nie dzieje. Koniec. Słuchajcie, no <clears throat> musimy pograć piłką, muszę pograć piłką ja.
No, proszę zobaczyć, zobaczcie, widzicie, widzicie to, co robi Pogoń? Zobaczcie, jak Pogoń blisko mnie gra i mam problemy z rozegraniem piłki. Zobaczcie, widzicie, już Pogoń odebrała mi piłkę. Jest teraz szalenie groźnie, strzał i jeden jeden. Niestety. Właśnie to, co mówiłem. Łatwa strata piłki, no i tu już y, zawodnik Pogoni się nie myli i jest jeden jeden. Proszę zobaczyć, jak wbiegł. No tu ślizg już spóźniony. No tu już nie było co wślizgiwać, bo jak wiadomo, to jakby był yy, wślizg to jedynie w nogi i yy, żółta kartka i rzut yy, karny. Yy, bramka, no jakże zasłużona dla Pogoni, co nas na pewno nie cieszy. No ale teraz, może teraz na skrzydło, no Luki podaje i obrońca przecina to podanie. Zaczynamy z rzutu z autu. Luki, Luki przy piłce bardzo ładnie omyli, zmylił obrońcę, oddaje strzał i dwa jeden. Proszę zobaczyć, co to jest. Podanie do Lukiego i chwila nieuwagi. No, bramka taka jak zawsze traciliśmy, czyli z niczego. Niby chciał się w drugą stronę wrócić, szybko przyjął piłkę, wybiegł do przodu, oddał strzał. No i tutaj nie miał co powiedzieć bramkarz. Proszę. No w końcu taka sytuacja, z której, po której my traciliśmy bramki, a zdobyliśmy bramkę. No właśnie to, co właśnie ten. Także, o ile dobrze pamiętam, dwudziesta trzecia bramka Lukiego i zaczyna Pogoń Szczecin, sześćdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Także jesteśmy znów na prowadzeniu. To nie znaczy, że już wygraliśmy ten mecz i muszę tutaj się wziąć za siebie, bo Pogoń nadal jest całkiem groźna. No i teraz właśnie przygotowuję akcję na skrzydle. No, ale nasz obrońca, udało mi się tutaj troszeczkę zablokować te, to podanie, ale na środek podaje Pogoń. Wciąż, wciąż te podania są blisko naszego pola karnego. Teraz może nam się uda wyjść z jakąś lepszą akcją. Salomon. Salomon podaje do Skórasia. Skóraś ma problemy i traci tą piłkę. I znów musimy biegać i odzyskiwać tę piłkę. Bardzo blisko. Wbiega w pole karne zawodnik no Pogoni. No i tu się fatalnie myli. Na nasze szczęście oddaje niecelny strzał, ale to jest jego, jego wielki błąd. Schodzi, schodzi Skóraś bodajże.
Zaraz to będzie potwierdzenie. No bardzo słabe podanie naszego zawodnika. Tak, wchodzi Kamiński, schodzi Skóraś. Musi, muszę odebrać teraz piłkę, bo jest niesamowicie groźnie, blisko pola karnego, ale teraz udany, zablokowany strzał, podanie. Ale nadal akcja się toczy blisko naszego pola karnego. No i musimy odebrać tutaj piłkę, bo jest niesamowicie groźnie. Udaje się zablokować to podanie i wybić na rzut, rzut z autu. Zaczyna Pogoń z rzutem z autu, ale wszystko, wszystko naprawdę toczy się blisko naszego pola karnego. No i teraz, no i teraz gdzie są obrońcy? Strzał, broni bramkarz, ale przepuszcza rękami i jest bramka. No kurczę, no gdzie są obrońcy? Gdzie ja tutaj tym obrońcom próbowałem dobiec, ale nie zdążyłem. Kowalczyk strzela w siedemdziesiątej trzeciej minucie i jest dwa dwa. No niesamowita sytuacja, no słuchajcie, bardzo, bardzo, no w obronie, no bardzo słabo gramy, no czy się gram, no i, i tu nie wiem, ale Luki, Luki wbiega między obrońców, Luki rozpędza się, oddaje strzał i trzy dwa. Teraz podbiło ocenę na dziesiątkę. Pięknie teraz. Wbiegłem tutaj i no obrońcy też tutaj się zachowali dziwnie, bo e, jeden niby podbiegł do mnie, ale później tak jakby odpuścił. No i drugi, drugi chyba, nie wiem, czy chciał, żeby zostawić mnie, czy coś, no nie wiem, popełnił błąd i strzelamy na trzy dwa. Hat-trick. Hat-trick, tak jak mówię, Lukiego. dwudziesta czwarta bramka w P K O Ekstraklasie w jedenastu spotkaniach. No coś niesamowitego. Jeszcze nie miałem chyba tak, żeby w pierwszym sezonie w ogóle kariery, bo we FIFA dwadzieścia też grałem karierę i chyba dziewiętnaście, tak, dziewiętnaście też grałem karierę. Jeszcze nie miałem takiego sezonu pierwszego, żeby taki był fenomenalny sezon, jeżeli chodzi o strzały, strzelanie bramek, ale dobra, mecz się nie skończył, musimy tutaj odebrać piłkę. No i może uda się nam wyjść z kontrą. No nie, nie uda się. Pogoń przy piłce. Jeżeli chodzi o posiadanie piłki, to na pewno jestem z tego w stu procentach pewny, że Pogoń jest w większym posiadaniu piłki. Teraz bardzo ładnie odbieramy piłkę. Próba podania do Lukiego, ale nie uda nam. Ale no możemy tu jeszcze przejąć piłkę? Nie, nie uda nam się przejąć. No, próbujemy odebrać piłkę, bo jest blisko pola karnego. Oddaje strzał zawodnik Pogoni, ale niecelny. Znaczy celny strzał, ale bramkarz jest na posterunku. Dobra, bramkarz wybija na rzut z autu i zmianę.
No, także myślę, że ten mecz wygramy. Znaczy, no, no nie jest to powiedziane, bo jest osiemdziesiąta piąta minuta, a Pogoń wciąż atakuje, próbuje tutaj. No i bardzo ładnie ślizgiem tu wchodzi, wchodzę i, i próbuję tutaj zablokować jeszcze, ale jest rzut z autu. Znów zmiany i zacznie Pogoń od rzutu rożnego. Chciałem powiedzieć, że kolejny mecz chyba zagramy z Brøndby w, w ramach Ligi Europy. Także też będzie trudny. A teraz ładnie przejmujemy piłkę i podaje do Lukiego. Luki, Luki, Luki na prawo, podaje do Kamińskiego. Kamiński odgrywa i podanie do Lukiego. Luki, Luki wbiega w środek pola karnego. Luki oddaje strzał i strzał zablokowany. Nie będziemy już przy piłce, bo e, zawodnicy Pogoni odebrali nam tę piłkę. No a teraz Pogoń będzie próbowała na pewno jeszcze skonstruować jakąś sytuację, żeby zremisować. dziewięćdziesiąta druga minuta doliczonego czasu i teraz trzeba co? Wybić, wybić, tak, wybijamy daleko. Przedłużenie piłki, jeszcze Luki, Luki, Luki odgrywa, ale słabo. No i Pogoń, ale sędzia kończy mecz. Także słuchajcie, kończymy mecz wynikiem trzy dwa. Luki odbiera piłkę meczową, jest zawodnikiem meczu, zdobył trzy bramki, strzelając hat-tricka. No i, no i przysłużył się w stu procentach do zwycięstwa. Teraz zobaczymy jeszcze, no już nie, chyba dziesiątkę miał ocenę. Także zobaczymy tabelę. Słuchajcie, teraz następny mecz jest z Brøndby, ale jeszcze zobaczę tabelę Ekstraklasy. Jak widzimy, to jest tabela Ligi Europy. Zajmujemy z, no, z Brøndby razem mamy sześć punktów, czyli toczy się teraz e, rywalizacja o pierwsze miejsce w grupie B Ligi Europy. Następny mecz będzie właśnie takim meczem, który e, będzie decydujący o pierwsze miejsce w grupie, w grupie B. Dobra, słuchajcie. Yy, szukamy, tak. No, Ekstraklasa. jedenaście kolejek, zajmujemy nadal czwarte miejsce, mamy dwadzieścia dwa punkty ex aequo z Lechią Gdańsk i I z Legią Warszawa. Też mamy, Legia Warszawa też ma dwadzieścia dwa punkty. Jeden punkt więcej ma Piast Gliwice. Czyli co? Bardzo, bardzo yy, ciasno jest u góry tabeli, bo jeszcze dziewiętnaście punktów ma Jagiellonia i Wisła Płock, czyli jest bardzo, bardzo blisko nas. No i Wisła Kraków jeszcze ma osiemnaście punktów, czyli to między dwadzieścia dwa a osiemnaście to są tylko cztery punkty różnicy. To nie jest jakaś wielka różnica, to jest, to jest naprawdę bardzo ciasno. Jest yy, siedem drużyn, które, yy, które różni tylko yy, pięć punktów, bo dwadzieścia trzy ma Piast, yy, Wisła ma osiemnaście, to jest, to jest siedem drużyn, które będą walczyły o mistrzostwo. Myślę, że będą walczyły o mistrzostwo. Jest naprawdę bardzo ciasno. Co chciałem zaznaczyć, że Lech ma trzydzieści osiem bramek strzelonych, no ale niestety tracimy szalenie bardzo dużo, <laughs> szalenie, bardzo dużo tracimy bramek, bardzo, bo mamy dwadzieścia sześć bramek straconych, najwięcej z tego co widzę, chyba że gdzieś tam drużyny niżej w tabeli mają więcej. No i słuchajcie, no nie widzę drużyny, która by miała więcej straconych bramek niż my, no co jest bardzo dziwne. No ale na szczęście strzelamy bardzo dużo bramek. Słuchajcie, dobra, następny mecz z Brøndby yy, o pierwsze miejsce w Lidze Europy. Dobra, cześć, do zobaczenia.